Dzień dobry moi drodzy, witam Was na zajęciach. Całkiem Was sporo dzisiaj, to miłe z Waszej strony, bo nie zawsze tak jest. Patrząc na listę obecności i patrząc na ławki, to chyba nawet 100% frekwencja, co mnie ogromnie cieszy, bo dziś temat zajęć dość ważny, bo będziemy sobie rozmawiać o rozmowie. Jakkolwiek by to nie brzmiało, będziemy rozmawiać o narzędziu, które jest jednym z kluczowych w pracy zarówno dziennikarza, jak i specjalisty do spraw public relations, no bo przecież ta praca polega na rozmawianiu, a tego się tutaj uczycie. Uczycie się, jak być dziennikarzem, uczycie się, jak prowadzić promocję, jak organizować konferencje prasowe i w tym wszystkim rozmowa jest ogromna. Prowadzić promocję, jak organizować konferencje.
Jak to jest być dobrym mówcą? Dobrze. Otóż według mnie nie ma tak, że dobrze albo że niedobrze. Gdybym miał powiedzieć, co cenię w życiu najbardziej, powiedziałbym, że ludzi. Ludzi, którzy podali mi pomocną dłoń, kiedy sobie nie radziłem, kiedy byłem sam. I co ciekawe, to właśnie przypadkowe spotkania wpływają na nasze życie.
O to właśnie chodzi. I choć niektórym może się wydawać, że to tylko sen, na dziennikarstwie możecie się czuć jak w domu. Szczególnie, gdy za mikserem siedzi wasz ulubiony speaker.
Proszę pana, nie za wygodnie panu? Panie Kamilu, Panie Kamilu, pobudka. Dzień dobry. Jest pan z nami? Jest pan?
Już jestem.
Pan Kamil chyba poczuł się faktycznie bardzo swobodnie. Wracając do tematu zajęć, jak się już wszyscy wyśmialiśmy, poproszę Państwa, żebyście się podzielili na grupki. Będziemy ćwiczyć sobie dialogi, będziemy uczyć się.
Dziennikarstwo i komunikacja społeczna. Tu jesteś u siebie.